Siema, siema, vlog. O, takiego vloga to już dŏwno, dŏwno niy nagrywałam. Takiego luźnego, można powiedzieć, no, już niy na budowie. Jŏ sie właśnie ublekłam fajnie i w sumie posprzątałam chałupa, upiekłam cynamonki, później wōm pokŏżã, bo dzisiej koleżanka przyjeżdżŏ na kafej. I jada szybko po Lena do przedszkola tak naprawdę. Jak w przedszkolu? No w przedszkolu już, powiedzmy, jest lepij. Już niy płakŏ, jak po nia przyjeżdżōm. Kaja tu właśnie ze mnōm lŏtŏ. Lŏtŏ ta Kaja? Pokŏż, co tam sōm. Grzybki? No. No, u nŏs tutaj na dworze, no na dworze, na podwórku bardzo dużo grzybōw rośnie, no trujokōw, no niy? Ale musza je wziōńć i zaś pozbierać, bo szczerze strasznie, strasznie sie boja, że dziołchy zacznōm je zbierać, zacznōm je jeść, niy wiadōmo co jeszcze. Nawet ostatnio widziałam takie fajne w sklepie były grzybki, no, ze spodu była czekolada, a z gōry wafelek, to wyglōndało jak grzybek. I nawet zastanawiałam się, czy by im niy kupić, ale szczerze boja sie, że ja bym kupiła im takie coś, to później by to pomylili z takim zwykłym trujokiym. I tylko bym kłopotōw narobiła, coś jeszcze by zaczły jeść. Nie, nie, lepij <laughs> nie, lepij być przezornym. Więc nic, jada do tego przedszkola, a później byda zbierać te grzyby. No zbierać, zbierać i wyrzucać tak naprawdę, więc to takie zbieranie jak zbieranie.
Alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately and got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But
Jŏ teraz tak naprawdę zjechałam na parkplac. Za mnōm jest przedszkole, przedszkole Leny. I co? I Kaja mi usła w aucie, a tak naprawdę mōm jeszcze około 20 minut po nia, no to stwierdziłam, że do wŏs tak naprawdę pokrótce pogadam, porozmawiōm. Teraz mi nikt niy przeszkadzŏ, <laughs> jak mōm być szczero. I jak my to widzimy, to jeśli chodzi ô budowa, widzimy to tak, że jeszcze w tym roku przyjeżdżōmy do Polski, zalewōmy tyn strop, jest dużo roboty, bo trzeba szczymiynia ukryńcić i zalŏć to tak naprawdę, ja? Jeszcze te pustaki trzeba na wiyrch dać, niy zrobili my tego ostatnio, bo niby tyn strop mōmy fajny, fajny, ale tam z boku niektōre normalnie jest tak na odpierdol zrobiōne, te całe szczymiynia, belki i tam trzeba trocha pouklepywać z tego betōnu. Stwierdzili my, że niy robimy na odpierdol, lepij to zostawić, teraz przedtem już było cima i bydziemy to nastympnym razem kōńczyć tak naprawdę, nastympnym razem, no, ôklepiymy to i bydziemy dawać tak naprawdę te cegły, pustaki stropowe. Zwoł jak zwoł. Ach, i co? Teraz co? My przyjechaliśmy do Niemiec, tak naprawdę jest koniec października, przed Halloween jakieś 2-3 dni. I już obmyślōmy z chopym plan, kiedy jedziemy z powrotem do Niemiec, do Polski. Przepraszam, żeby to tak naprawdę skończyć tyn strop, ja, zalŏć to.
Szczerze powiedziawszy, no sami nawet sobie z chopym tak gŏdali ostatnio przi winku, że by my wiedzieli, że to tyle czasu zajmie, jak to, że tak wyglōndŏ, to by my tego w tym roku niy robili. Po prostu zaczęliby my to robić za rok. Wtedy mŏcie, wiycie, zaczniecie w kwietniu i mŏcie wtedy do października, powiedzmy, ja, czy tam nawet do września, czyli mŏcie jakeś 5 miesiyncy, take 5-4 miesiōnce takigo spokoju, że wiycie naprawdę, że niy bydzie mrozu, że tymu betonowi nic sie niy stanie. A teraz to my tak naprawdę patrzymy, żeby jak nojszybcij przijechać do Polski, żeby to zrobić przed mrozōma. Niby idzie zalewać z mrozōma, no jŏ sie tego boja, jŏ sie nawet boja tych przymrozkōw, jŏ już nawet patrza pogoda, żeby po prostu niy były przymrozki przez nojbliższe 4 dni. Jak to zalejmy, no zobaczymy. Proszę, osoby, które robiły chałupa i robiły wtedy przy mrozach, jak były, no, przymrozki, mrozy, powiedzcie mi, jak wasz beton wyglōndŏ teraz, tak z stropym i co ino, czy to naprawdę coś sie tymu dzieje, czy niy? Bo kurczę, tak sie boja, że nawet ostatnio czasem myślałam, może po prostu to zostawić i zacząć za rok, w kwietniu. Chodzi mi o to, że najbardziej, że wiym, że te wszystkie deski bydōm powyginane w kożdõ strōnã i trzeba bydzie to wszystko rozbierać i na nowo robić. Jŏ wiym ô tym, zdaję sobie to sprawa, że to je takŏ syfowŏ praca i wszystko jeszcze gorzej, bo wiyncyj roboty, ale sie boja, że to, żeby tego niy zrobić na odpierdol. Niy wiym, niy wiym. Dobra, nic. Budza Kaja, ida po Lenka. Mōm nadzieja, że dzisiej było w przedszkolu fajnie i że może wōm tyż trocha poopowiym. Zobaczymy. Kajusia, idziemy po Lenusia. Idziesz po Lena? Idziesz? Idź.
Forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes Forgotten.
Tam je nasze auto.
Our heroes so brave and bold.
Czekaj na mama. Powiedz, Lenka, jak było w przedszkolu? Nie chcesz gadać? A fajnie było? Tak czy nie? Nie powiesz? To ci mama zrobi zaraz kili kili. Powiesz? Fajnie było? To powiedz, kto do ciebie przyjedzie za chwilę. Powiedz, to szybciej przyjadą. Adaś? Kto? Kto? Mama nie słyszała. Zuzia? I kto jeszcze? Okej, dobra, nie chcesz, to nie. Nic na siła. To dej kusika ôby im. Czekōm tak naprawdę na swoja koleżanka. Zrobiłam te cynamonki, wszystko zadowolōnŏ. Przyjechałam z przedszkola i gŏdōm: Lena, mama robiła cynamonki. Jej, jej, już zadowolōnŏ. Dobre, niam, niam. Po czym Lena mi mówi tak, że te cynamonki są brudne i ona nie będzie ich jadła.
Ale jŏ specjalnie gŏdōm, dōm wiyncyj cynamonu, bo jŏ uwielbiōm cynamon, cukier. Kurde, to jest mega, mega. Gŏdōm, niy dōm filungu, a dōm za to wiyncyj tego. Bydzie bajka. No i dziecko niy chce jeść. A ostatnio, jak moja siostra robiła, ona w ogóle takie trochę mniejsze zrobiła, ale one tak nie wychodziły tak jak wulkan, no nie wiem, jak to powiedzieć. To Lenie bardzo smakowało, jakie dobre, jak ze sklepu, niam, niam. I one są jak sklepowe, wiecie, co ja przez to gŏdała. Nie wiedziałam, skąd ona takie słowo zna, no ale byli my w Polsce, więc zerknã, czy koleżanka przyszła. Więc w sumie kożdy tam, wiecie, jakoś tam mŏ swōj słownik, gŏdŏ, ona to szybko trybi. No ale widzicie, od ciotki jednak są lepsze jak od matki. No, tak się śmieję.
They get old.
Posiedzieliśmy z koleżanką i tak naprawdę ona już pojechała dość chwila temu. No jakoś godzina temu już chłop przyszedł z roboty, poszedł do garażu robić. Patrzcie, jak dziewczyny usły. One się naprawdę tak wyszalały. Kaja to w ogóle dzisiaj usła mi, jak my jechali do przedszkola, co widzieliście. I tak naprawdę później już nie spała, więc super, że teraz usła, tylko szkoda, że już jest w praktyce w pół do 6. No ale nic, niech sobie śpikają. Lena w przedszkolu też się wyszalała, bo byli dzisiaj w turnhali, czyli byli na takiej hali sportowej, no to tak oni na to gŏdajōm, turnhala. I tam byli około 1,5 godziny. A tam mają takie srogie bale, więc naprawdę się dzisiaj wyszalała, podobało jej się, sama w sumie tak powiedziała. I co? My posiedzieliśmy, kawa wypili i czas przelecił ruki cuki. No a teraz co? Dziewczyny śpią, ja idę poogarniać w kuchni. Chopowi podgrzałam rosół ze wczoraj, więc naprawdę zjŏd se. Wypili my kawa z chopym, <laughs> drugŏ kawa wypiłam z chopym i do tego wzięłam se cynamonki. Wyszły przepyszne, prze, prze, przepyszne. Ale jak zobaczyłam później na mojej aplikacji, ile ta cynamonka ma, 60 gram i uwierzcie, że ma 200 kalorii. To jest plus minus, bo to jest na mojej aplikacji, bo zapisuję znowu, bo chcę schudnąć. Ech, z Polski? No. W Polsce ogólnie na początku my tak trochę mało jedli, no mi się wydawało, że mało, ale tak naprawdę przychodził wieczór, to my na wieczór co? Pizza, chipsiki, jakieś winko, drineczki, cola. I no przybrało mi się 2 kilo. I teraz zaś próbuję to ściepnąć, zobaczymy, czy się uda, czy się nie uda. No ja. Tak to już po prostu czasem bywa, że kurde, nie wiem, ja tak mam 2 tygodnie przybrać 2 kilo, a ja schudnąć, to ja miałam 3-4 tygodnie. Porażka. No ale tak to bywa. Nic, idę jeszcze poogarniać, może się do was odezwię. I jeszcze, no na pewno. W ogóle sobie, że tak powiem, zmienię temat, ôświecałam sobie świeczka, którą dostałam od mojej ciotki i ona jest tak fajnie pachnie. Super, super. A więc do jutra, kochani.